Witam, tu mówi Minecraftowy Ludzik, a to jest odcinek, można powiedzieć, że na spontana. Akurat jest piątek, jest zaje fajnie. Dzisiaj to bardziej będzie taki bajerek. Co? Nie, będę potrzebował jeszcze jedno wiaderko. Okej, i najlepiej dirta. Dobra, gdzie to? A to tak się je. Okej. Co ja robię? No. Okej. To można teraz wziąć sobie wodę. O, to, dobra. I lecimy do naszej kopalni. Okej. Nie. Podczas kopania, zobaczycie, co zrobiłem podczas kopania kobla na właśnie na tą, na naszą chatkę. Włączony na peaceful. <clears throat> Jeszcze nie przełączam. O, zobaczcie, tutaj sobie zrobiłem takie, taką kopalnię. Tutaj bym musiał się... Nie wiem, czy wy będziecie to widzieć. O, zobaczcie, jakie to... Jak tu schody ładnie zrobiłem. I najlepsze, to gdzie będziemy testować. Tak, dobra. O. Zobaczcie, jakie to piękne. Nawet głębokie. Jedynie to by się... A nie, nie można poszerzyć. Kurde. No dobra. To idziemy po lawę. Doświadcze... Bardziej doświadczeni gracze już pewnie wiedzą, o co mi chodzi. Nie. Nie. Chodź, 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 replay, replay. Nie, ej. Ej, skąd, to skąd ty wypływasz? Że stąd? Okej. O shit. Och. O cholera. O cholera. Prawie żem się zabił.
Dobra. Z- Jakby co, to za bardzo nie pamiętam planu budowy. Wystarczyły chyba trzy klocki na to. Tutaj zwykły. Chodź. A sobie zrobię to na ładne takie stylowe. I no dobra, to teraz to będzie tak. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk. Tu wystarczy? Ups, co popsułem? Nic. A, to spoko. A chodź. Chodź, no. No. Jeszcze, no. Ja dziękuję. Dawno tego nie robiłem. O. Mam nadzieję, że dobrze. Zium. Dobra, tutaj z tej strony to działa. Dobra. Co teraz to zakryć z tej strony. Hmm. Ja chyba sobie popsułem. Jo, popsułem. Szkoda. O, chodź. Ja, przepraszam was za wszystkie błędy. O, głupie to. Hmm. Tutaj powin... powinno być o, tak zamurowane. I tu powinna być dróżka. Dobra. Kurde. No. Mam nadzieję, że dobrze.
Chodź ty no mi tu. Dzium, dzium, dzium. Nie. Jak to ty nie dzium? Okej. Dobra. Nieważne. E, idziemy to tak. Okej. Okay. Tu. Tak, dobra. Chodź ty no tu. Ty tu. I ty mi tu nie możesz padać. Ech. No jak? Jakie to wredne. Chłe, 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 chłe. Wykiwałem system. Dobra. No teraz ty tu. Dobra. W... Mm. Chwila. To ja zrobię lepiej cięcie. Okej, już zrobiłem. Jakby co? To jest nieskończone źródełko dla niedoświadczonych. Jak się robi? Potrzebne dwa wiaderka wody i kwadracik dwa na dwa o głębokości jeden. Jak, jak trzeba tą wodę wlać? Się wlewa w jeden koniec i w drugi. I oto powstało nieskończone źródełko. No dobra. To wracając do mojej maszyny, którą dawno temu odkryłem. W sensie zobaczyłem. O. I to w taki sposób działa. Au. Dobra. To też może zamurować. No, ale jak widzicie, tak można zro- zrobić sobie nieskończonego kobla. Zamiast się bawić po kopalniach. Chciałem to właśnie specjalnie zostawić tutaj do tego odcinka. I jeszcze raz, jak to jest zrobione. Moja pomyłka, nie z trzech, nie z trzech klocków, ale z dwóch. Z dwóch się robi. Co tutaj? To niepotrzebne.
Tak naprawdę wygląda cały ten mechanizm. Woda, ona musi być... W sensie co ja robię? Niepotrzebnie to. Sobie drogę zamurowywuję. Woda musi być wlana w każdy kwadracik. Że nie musi, musi być po prostu styczność z wodą, co prawda, ale po prostu jak ma jeszcze styczność, w sensie jak nie jest wypełnione wszystkie, to wtedy jeszcze tu, tutaj się pojawia jedna sztuka. No chyba, że to po prostu podczas początkowego tworzenia. No ale to kopa... Chciałem. Tu jest gotowe. Mam nadzieję, że komuś ten odcinek pomógł. Coś dużo mi się spala. A nie. O ja, kurde, dźwięki pomyliłem. Okej. Okay. Postaram się zrobić odcinek o samozbierającej się farmie kaktusów. Dobra. Który teraz... O. O. Dobra. Nie to. Można zniszczyć już to. Gdzieś tam sobie spróbuję to wcisnąć. Ale mam nadzieję, że ten odcinek się, podo- się podobał. On był zrobiony edukacyjnie. Już dosyć długo gram w Minecrafta, jakieś tam rzeczy i triki znam. Więc mi, dla mnie to nie pierwszyzna. Tutaj następny pokój będzie zrobiony. Nie wiem po co. <laughs> Dla zabawy. No dobra, no to komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek, jak to się powiada. I tak, zachęcam do komentowania, subskrybowania, po pierwsze, i oceniania mojego filmiku. Jeśli wam pomógł lub się podobał, to łapka w górę. Jeśli wam nie pomógł, to napiszcie, co się stało, że wam nie pomógł. Ja to ja spróbuję pomóc. E, co ja robię? No ja dziękuję, to mi się sypie. No i to chyba na wszystko w tym odcinku. I no, i to tyle.
No to żegnam was, żegnam was. Siema.